W ostatnich kilkunastu miesiącach ceny mediów znacząco wzrosły i nie zapowiada się, by szybko wróciły do poprzedniego poziomu. Jak poradzić sobie zatem z takimi podwyżkami, by komfort naszego życia nie ucierpiał, a jednocześnie portfel mógł odetchnąć?
W dzisiejszym odcinku podzielimy się z Wami ponad trzydziestoma sposobami na oszczędzanie wody, prądu i gazu. Serdecznie zapraszamy.
Ona, Lady Ogarniacz, z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu dwa tysiące piętnastego roku postanowiliśmy zostać parą, a trzy miesiące później podjęliśmy decyzję o przeprowadzce do Wielkiej Brytanii. Od tej pory idziemy przez życie razem, ogarniamy dorosłość i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście podpowiadamy, jak uporządkować dom, budżet, planetę i głowę, by żyć lekko, szczęśliwie, w swoim rytmie. Słuchając nas, naładujesz akumulatory pozytywną energią i ułatwisz swoją codzienność. Dlatego zostań z nami na dłużej.
Słuchaj nas co piątek w Twojej ulubionej aplikacji do podcastów.
I obserwuj na Instagramie lub YouTube.
Jak to zwykle my przygotowaliśmy sobie listę wszystkich sposobów i trików, które zebraliśmy dla Was dzisiaj w tym odcinku. Podzieliliśmy na kategorie woda, prąd i gaz, ale pamiętajcie, że tak naprawdę one też będą się przenikać ze sobą, bo używając ciepłej wody używamy i prądu, i gazu, i wody, także pomimo, że one są zaklasyfikowane do konkretnych kategorii, to tak naprawdę mogą się odwoływać do innych aspektów również.
Pewnie nie będziecie zaskoczeni, bo jak w wielu aspektach życia, również i tu wszystko się sprowadza do sumy małych nawyków.
I zaczynamy od trików na oszczędzanie prądu. I tak jak Judyta powiedziała, są to małe rzeczy, czasami banalnie proste. I pierwszym takim trikiem, właśnie banalnie prostym, jest wyłączanie światła, gdy wychodzimy z pomieszczenia.
Kolejnym jest wymiana żarówek na energooszczędne. Sebastian tu przygotował podsumowanie, które Wam przeczytam. Jeśli wymienimy stuwatową żarówkę na L E D o korespondencyjnej mocy dwunastu watów, to koszt zakupu tej żarówki zwróci się po kilkunastu dniach. Jeśli ta żarówka świeci się non-stop lub po niecałych trzech miesiącach, jeżeli świeci się około sześciu godzin dziennie. Musicie też pamiętać, że żarówki L E D są trwalsze od tradycyjnych i wystarczą Wam na dłużej.
Postaraj się używać sztucznego światła jak najmniej. Tak zorganizuj swoją przestrzeń, by miejsce pracy było blisko okna, a swój czas w taki sposób, by jak najwięcej czynności wymagających dużej ilości światła wykonywać w trakcie dnia.
Gotuj pod przykrywką. To naprawdę skraca czas gotowania, a tym samym zużywa mniej prądu lub gazu.
I tutaj trik do tego triku. Jeżeli gotujecie wodę, którą będziecie solić, to zawsze solcie wodę gotującą się, ponieważ słona woda ma wyższą temperaturę wrzenia, a to oznacza, że trzeba gotować ją dłużej, żeby zawrzała. A pozostając w temacie jedzenia i gotowania, to nie otwierajcie piekarnika podczas pieczenia. Otwarcie powoduje znaczny spadek temperatury w środku, która musi być z powrotem podwyższona, zużywając dużo energii.
Tak samo jest w przypadku lodówki. Nie warto otwierać co chwilę jej i sprawdzać, co jest w środku, ponieważ każde takie otwarcie sprawia, że podwyższa się tam temperatura i musi zostać wykorzystana większa ilość energii, by tę temperaturę ponownie obniżyć.
Dlatego nie wkłada się ciepłych rzeczy do lodówki i zamrażalnika. Jeżeli macie jakieś resztki z obiadu, które wam zostały, to najpierw je wystudźcie do temperatury pokojowej i dopiero wtedy wsadźcie do lodówki lub zamrażalnika.
Warto również regularnie dbać o oczyszczanie zamrażalnika z nagromadzonego lodu, ponieważ jego nadmiar zmniejsza efektywność pracy. Warto też pamiętać, aby nie przeładowywać zarówno zamrażalnika, jak i lodówki, aby powietrze mogło tam swobodnie cyrkulować i obniżać temperaturę produktów.
Korzystajcie z urządzenia, jakim jest wolnowar do gotowania. Już o tym wspominaliśmy nieraz. Wolnowar zużywa pięćdziesiąt albo nawet mniej procent energii elektrycznej niż tradycyjna kuchenka elektryczna.
Chcesz przestać marnować jedzenie i wyrzucać pieniądze do kosza? W e-booku Przepis na wolnowar od Razem Lepiej Podcast znajdziesz wskazówki, jak gotować kreatywnie, wykorzystując resztki w Twojej kuchni. Kup e-book na razem lepiej podcast kropka pl ukośnik wolnowar.
Gotuj w czajniku tylko tyle wody, ile akurat potrzebujesz oraz regularnie go odkamieniaj.
Używaj pralki i zmywarki efektywnie. Gdy masz wystarczająco brudnych ubrań, by zapełnić cały bęben, lub brudnych naczyń, by wypełnić zmywarkę.
No i chyba nie musimy przypominać o tym, aby nie myć naczyń pod bieżącą wodą. Gdy nie używacie swoich urządzeń elektrycznych, warto wyciągnąć wtyczkę z kontaktu lub jeżeli mieszkacie w Wielkiej Brytanii, to przełączyć włącznik, który znajduje się przy gniazdku. Ładowarki do telefonu lub laptopa albo telewizor na stand-by'u nadal pobierają prąd. Możecie również mieć kilka urządzeń podpiętych do przedłużacza i wtedy wyciągnięcie wtyczki przedłużacza pozwoli Wam szybko odciąć energię z kilku urządzeń. Możecie też zainwestować w przedłużacz z przełącznikiem.
Przy wymianie urządzeń na nowe zwróć uwagę na ich klasę energetyczną. Obecnie najwyższą klasą jest A. Sprzęt taki będzie droższy w zakupie, lecz w dłuższej perspektywie czasu koszty eksploatacji będą na tyle niższe, by szybko zwrócić tą różnicę. Oczywiście nie ma sensu wymieniać dobrego sprzętu na nowy, też dobry sprzęt. Lepiej zadbać o poprawne działanie tego, który już mamy. Na przykład jeżeli nasza lodówka ma zniszczoną uszczelkę, to po prostu wymieńcie samą uszczelkę. Nie trzeba całej lodówki.
Przechodzimy teraz do kolejnej kategorii i będzie to gaz. Warto ogrzewać mieszkania i wasze domy z głową. Nie ustawiać kaloryferów na maks przy jednoczesnym otwieraniu okien, żeby ochłodzić pokój. Lepiej ustawić dwadzieścia stopni i założyć bluzę albo ulubiony kocykosweter. W jednym z odcinków z polecajkami znajdziecie idealny kocykosweter. My, korzystając z elektronicznego sterownika pieca, mamy w trakcie dnia ustawioną temperaturę właśnie dwudziestu stopni, a w nocy szesnastu. Mamy też zupełnie zakręcone kaloryfery w gościnnej sypialni, kiedy nie mamy gości, oraz w naszej sypialni, bo po prostu preferujemy spanie w chłodniejszym pomieszczeniu.
Gdy wietrzysz mieszkanie, to wyłącz ogrzewanie. Lepiej wietrzyć krótko i intensywnie i włączyć z powrotem ogrzewanie, aby przywróciło temperaturę z powrotem do tej, która jest zadana. Ale gdy macie otwarte okna, to sterownik będzie cały czas jakby dorzucał do pieca, żeby wyrównać tą temperaturę.
Upewnijcie się, czy wasze okna i drzwi są szczelne. Prosta wymiana uszkodzonej uszczelki czy zamontowanie uszczelek, które można kupić w marketach budowlanych, tylko nie w tych na L, i w internecie, może być bardzo opłacalna.
Róbcie regularne przeglądy instalacji. Nieszczelności są bardzo kosztowne i bardzo niebezpieczne. Dobrze serwisowana instalacja będzie również Wam służyć dłużej i przez to nie będziecie musieli tak często wymieniać albo naprawiać pieca.
Kiedy dopisuje pogoda i pięknie świeci słońce, warto odsłonić zasłony i pozwolić, by pokój nagrzał się od światła dziennego. W nocy jednak warto mieć zasłonięte zasłony, ponieważ one działają jako izolacja termiczna.
Jeśli macie taki stary, stary piec, naprawdę stary piec, to warto pomyśleć o wymianie. Nowe piece gazowe cechują się dużo wyższą efektywnością, pozwalając oszczędzić dwadzieścia do trzydziestu procent gazu, produkując tyle samo ciepła.
W sezonie grzewczym zwróćcie uwagę, aby nie zasłaniać grzejników, na przykład meblami. I my w poprzednim mieszkaniu tak właśnie manewrowaliśmy naszą kanapą, że wiosnę i lato spędzała przy kaloryferze, natomiast na jesień i zimę wyjeżdżała na środek pokoju, aby nie blokować tego ciepła.
Jeżeli nie używacie jakiegoś pokoju, to wyłączcie w nim ogrzewanie. To jest dokładnie to, co Judyta przed chwilą powiedziała. Nasza gościnna sypialnia jest tak naprawdę suszarnią i prasowalnią, więc nie przebywamy tam za dużo czasu, więc nie ma potrzeby grzania w tym pokoju.
Jeżeli możesz, myj ręce i zęby w zimnej wodzie. I oczywiście nie pod bieżącą wodą.
Jeżeli masz do wyboru branie kąpieli albo prysznica, to wybierz prysznic. Zużyjesz dużo mniej wody i gazu.
I wchodzimy w trzeci segment. Oszczędzanie wody. Zakręcajcie wodę podczas mycia rąk, twarzy czy zębów, a także podczas golenia.
Zakręcajcie kran, żeby nie kapała woda. Przez noc może nakapać nawet kilka litrów wody.
Dlatego warto naprawić kapiący kran.
Używajcie również perlatora. Jest to taka specjalna końcówka do kranu, która powoduje napowietrzenie tej wody i ona wtedy wygląda jak taka biała. Na pewno widzieliście to nieraz. Powoduje to mniejsze zużycie wody. W przypadku głowicy od prysznica też są specjalne takie głowice, które redukują ciśnienie wody, powodując, że też zużywa się jej mniej.
Możecie też ustawić sobie playlistę na Spotify'u i brać prysznic tyle, ile trwa jedna piosenka lub dwie piosenki, po to właśnie, żeby mieć takie poczucie czasu i skrócić swoje prysznice, a tym samym oszczędzać wodę.
Jeśli nie macie zmywarki, to nie zmywajcie pod bieżącą wodą. Nalejcie wodę do jednej komory i dodajcie płynu do mycia naczyń. W drugiej komorze możecie płukać. A jeśli macie zlew jednokomorowy, tak jak my, to użyjcie miski do mycia, a komory zlewu do płukania.
Wodę z gotowania warzyw, ziemniaków czy jajek możecie wykorzystać do podlewania kwiatów. Podobnie jest z czystą wodą, którą się wylewa, zanim prysznic się na przykład nagrzeje. Dlatego warto ustawić sobie jakieś naczynie przy wannie czy przy prysznicu i tam wlewać tę wodę, a następnie wykorzystywać do podlewania albo do spuszczania wody w toalecie.
A jeśli chodzi o używanie toalety, to warto wymienić spłuczkę na taką, która ma dwa tryby spłukiwania, mniejsze i większe spłuknięcie, celem oszczędzenia wody.
Możecie też zrobić taki trik, żeby włożyć do spłuczki butelkę półlitrową napełnioną wodą. Wtedy każde spłuknięcie będzie o te pół litra mniejsze, a prawdopodobnie nie zauważycie wielkiej różnicy w jakości korzystania z toalety.
I to wszystkie triki, jakie przygotowaliśmy dla Was dzisiaj. Bardzo szybki odcinek, taki konkretny punkt po punkcie. Myślę, że wiele z tych punktów możecie bardzo szybko wprowadzić w swoje życie i zobaczyć realne oszczędności. Trzymamy kciuki. My większość z nich robimy, kilku jeszcze jesteśmy guilty nierobienia.
Właśnie będziemy wprowadzać ten nawyk z naczyniem przy y, prysznicu i zlewać ciepłą wodę, którą potem chcę wykorzystać do podlewania ogródka. I w planach mamy również postawienie w naszym ogródku takiego miejsca, w którym będziemy zlewać deszczówkę. To jest, są dwa postanowienia na ten sezon.
Zdecydowanie tak. Także trzymamy za Was mocno kciuki i prosimy o jakieś Wasze tipy. Dajcie nam znać na Instagramie, jakie jeszcze Wy macie sposoby na to, żeby oszczędzać wodę, prąd albo gaz, albo cokolwiek innego. Uwielbiamy takie podpowiedzi.
A za tydzień spotkamy się w odcinku, w którym porozmawiamy o tym, jak uprościć swoje życie. No i na pewno możecie być przygotowani na bardzo obszerną listę. Dobrego piąteczku!
Szufla.
W dzisiejszym odcinku podzielimy się z Wami trzydziestoma jednoma,
trzydzieści.
ponad trzydziestoma.
I tym sposobem za...
Poczekaj, bo mam mądre zdanie.
Hmm? To się okaże. Przepraszam. <laughs> Na pewno będzie mądre, proszę.
Już nie, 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 nie kup sobie, kop sobie głębiej.
Ale przyznam, że błyskotliwy żarcik.
Ciekawe, co byś ty zrobił, jak ja bym taki powiedziała. Już byś płakał w kącie.
Po awanturze.
Albo kręcił awanturę.
Po awanturze. Jest wyłączanie światła, gdy wychodzimy z pokoju.
Z kuchni też. Jeżeli wymienimy stuwatową... Jeżeli wymienimy stuwatową...